Cześć, witam Was serdecznie. W ostatni weekend była niesamowita okazja do świętowania czterdzieści lat mojego brata Wojtka. Ze względu na tą uroczystość został zorganizowany kulig. Było super. W sobotę, kiedy został zorganizowany ten kulig, zaczęło sypać. Mieliśmy taki wspaniały, naprawdę super czas. Wszystko, co otaczało, śnieg pruszący, atmosfera, ognisko, kiełbaska. No a na następny dzień trzeba było rano wstać, bo tak dużo napadało, że trzeba było to wszystko poodśnieżać. <clears throat> No i dobrze mi to zrobiło też troszeczkę się poruszać tutaj i troszeczkę fizycznie też popracować. Ale to nie był koniec, bo od początku tego trzeba zadbać o opał, trzeba zadbać o to, żeby wszystkim w domu było ciepło. Więc też troszeczkę tutaj działaliśmy przy drzewie, razem z Danielem, razem z moim bratem. Raz na jakiś czas weźmiesz się do takiej mocnej fizycznej pracy, no to potem zakwasy. Ale one też sprawiają, że człowiek wie, że żyje. A dzisiaj chciałbym podzielić się, myślę, że ważnym tematem, z którym już chodzę od wielu tygodni. Jak sprawdzić, jak mieć pewność, że jestem w Chrystusie, że działam w Chrystusie. I dzisiaj odpowiemy sobie na to pytanie. Zapraszam do porannego żucia. Żujemy słowo. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Przy okazji właśnie gromadzenia tego opału, przy okazji tego troszczenia się o to ciepło u nas w domu, centralne ogrzewanie mamy i głównie grzejemy drewnem, troszeczkę jak tam trzeba, no to węglem też podgrzewamy. I wiecie, i tak zacząłem się zastanawiać, też rozmawiać z Elą na ten temat, jak medytowałem to słowo, żeby sobie nie gromadzić skarbów na ziemi. Bo to drewno tak naprawdę, które gdzieś tu gromadzimy, troszczymy się o to, żeby, żeby było ciepło, żeby niczego nam nie brakowało. Ja się tutaj troszczę o to, żeby nie brakowało niczego mojej rodzinie. I tak zacząłem się zastanawiać, bo to i tak to wszystko się spali i z tego będzie no, trochę ciepła, trochę radości, resztę pójdzie dym w powietrze i drewna nie będzie. I teraz pytanie, czy to właśnie troszczenie się, czy to dbanie o to drewno, no to, to nie jest właśnie to gromadzenie sobie skarbów na ziemi. W Ewangelii według świętego Łukasza w rozdziale dwunastym Pan Jezus opowiada przypowieść. Posłuchajmy. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał sam sobie, co tu począć. Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł, tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe. I tam zgromadzę całe zboże i moje dobra. Powiem sobie, masz wielkie zasoby dóbr na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz i pij i używaj.
Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. I wiecie, i to jest zastanawiające, bo można gromadzić, można troszczyć się, ale nie gromadzić sobie właśnie skarbów przed Bogiem. Można robić różne dobre rzeczy, różne dobre inicjatywy, charytatywne, pomagać innym, ale nie gromadzić sobie skarbów przed Bogiem. Tu powstaje pytanie, tak? Skąd wypływa moje działanie? I Słowo Boże mówi, a mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Więc pierwszym punktem w ogóle, żeby żyć z wiary, trzeba być sprawiedliwym. I usprawiedliwienie przyjmujemy przez wiarę. Usprawiedliwienie przyjmujemy przez to, co nasz Pan Jezus Chrystus zrobił na krzyżu. On umarł za każdego z nas i kiedy my przychodzimy z naszą grzeszną naturą i rzeczywiście wierzymy Mu, wierzymy Jego Słowu, wierzymy tak, jak mówi Pismo, wtedy rzeczywiście dokonuje się wymiana. Mój grzech za Jego sprawiedliwość. I Jego sprawiedliwość staje się moim udziałem. Właśnie to pytanie, na które dzisiaj chcemy sobie odpowiedzieć. Jak być pewnym tego, że moje dzieła, że moje życie, że wszystko to, co robię, moje gromadzenie drzewa jest gromadzeniem sobie bogactwa przed Bogiem? Skąd mam mieć tą pewność? Wiecie co? Ja zadałem takie pytanie Duchowi Świętemu. I On bardzo jasno pokazał mi prostą drogę. Prostą i jasną drogę. W pierwszym liście do Koryntian trzynaście trzynaście znajdziemy takie słowo. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy. Z nich zaś największa jest miłość. I Duch Święty poprowadził mnie i pokazał mi, że jeżeli chcesz mieć pewność, że twoje dzieła, że to, co robisz, jest w Chrystusie, to musi to przejść próbę tych trzech sit. Sito wiary, nadziei i miłości. Więc przejdźmy przez pierwsze sito. Czy to rąbanie drzewa, to dbanie o to ciepło, to gromadzenie tego drzewa, czy ono wypływa z wiary? Czy ono wypływa z woli Bożej? Czy ono wypływa ze Słowa Bożego? Wróćmy do tej przypowieści. Popatrzmy na tego człowieka. Popatrzmy na tego człowieka, który w siedemnastym wersecie i rozważał sam w sobie, co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów i rzekł, tak zrobię. Zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe zboże i moje dobra. Ten człowiek rozważał w sobie. Ten człowiek nie szukał woli Bożej. Może jesteś bogaty na tym świecie. Może niczego ci nie brakuje, obfitujesz, jeżeli chodzi o finanse. I teraz tu jest pierwsze podstawowe pytanie. Gdzie szukasz prowadzenia? Gdzie szukasz woli Bożej? Co masz z tym zrobić? I wolę Bożą znajdziesz w Słowie Bożym. Jeżeli chodzi o naszą wiarę, jeżeli chodzi o to pierwsze sito, to ta wiara musi być taka, jak mówi Pismo. I jeżeli ja w swoim życiu Na przykład w kwestiach ojcostwa, w kwestiach małżeństwa, w kwestiach mojej, mojego męstwa. Szukam rady w samym sobie, a nie w Bogu, nie w Jego woli, nie w tym, jak On to widzi, to też mógłbym usłyszeć takie słowa. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, coś przygotował? Ten człowiek gromadził sobie skarby na ziemi. Ten człowiek z tej przypowieści gromadził sobie skarby na ziemi, dlatego że postępował tak, jak on chciał, wedle swojego uznania. Ale my jako wierzący, i to jest to pierwsze sito, musimy przesiewać nasze życie przez wolę Bożą, przez to, co wypływa z wiary w to, co jest napisane w Słowie. Patrząc na to moje gromadzenie drzewa, na to gromadzenie drzewa, czyli to troszczenie się. A Słowo Boże mówi, nie troszczcie się. W sercu muszę rozważyć, tak? Czy ja troszczę się właśnie z tej chciwości, którą każdy człowiek naturalnie ma w sobie, dopóki na nowo się nie narodzi, dopóki nie zacznie żyć wolą Bożą, to każdy człowiek po prostu chce, chce, ja chcę, czyli karmimy to swoje ego, karmimy to, te swoje plany. A dopiero kiedy narodzimy się na nowo z Ducha Bożego, kiedy przyjmiemy ofiarę Jezusa Chrystusa i kiedy zaczniemy żyć zgodnie z wolą Bożą, kiedy zaczniemy szukać woli Bożej w ogóle w Słowie Bożym, kiedy zaczniemy szukać Jego dróg, kiedy każdego dnia będziemy zastanawiać się, jak mam być lepszym biznesmenem, żeby ten biznes, te moje finanse wpływały na Królestwo Boże. Jak mam być lepszym ojcem, żeby te moje dzieci były bliżej Boga? Jak mam być lepszym mężem, żeby wola Boża przez ten znak proroczy mojego małżeństwa wypełniała się wśród społeczności, w której żyję? Chcę wam powiedzieć, że wolą Bożą, i to wypływa z wiary, to wypływa z tego, co mówi Słowo Boże, to wypływa z naszej mentalności jako chrześcijan, jako tych, którzy narodzili się z ducha, jest dbanie o swoich. W pierwszym Tymoteusza pięć, siedem do osiem czytamy takie słowa. I to nakazuj, ażeby były nienaganne, a jeśli kto nie dba o swoich, a zwłaszcza o domowników, wypiera się wiary i gorszy jest od niewierzącego. Wola Boża wypływająca, wypływająca z tego Słowa Bożego, tak naprawdę, jeżeli byśmy przeczytali w kontekście to słowo, to jest słowo do kobiet. To jest słowo do kobiet, do których święty Paweł kieruje, żeby Tymoteusz nakazywał kobietom, żeby były nienaganne. Tutaj powinno być, jeżeli chodzi o tłumaczenie, jeżeli byśmy popatrzyli na kontekst, powinno to być napisane w takim rodzaju żeńskim i to mo- moglibyśmy to odczytać, jeżeli byśmy popatrzyli przez kontekst. A jeśli która nie dba o swoich, a zwłaszcza o dom, domowników, wyparła się wiary i gorsza jest od niewierzącego. Tak samo jak jest powołanie dla kobiety w Słowie Bożym i w woli Bożej, tak samo jest powołanie dla mężczyzny. Wiecie, jak ja obserwuję moją żonę, jak ona się cieszy, że może przygotować właśnie obiad, że może wyprać, że może posprzątać, że może coś tu przestawić, coś tu zrobić, żeby było milej, żeby była fajna atmosfera, żeby było ciepło właśnie ogniska domowego, żeby było tak fajnie. Ale ja też mam swoje obowiązki, jeżeli chodzi o wolę Bożą, jeżeli chodzi o to, co Bóg mówi, o moim postępowaniu jako ojca, jako męża, o mojej odpowiedzialności. Biorę to też dla siebie to słowo, mimo to, że on, to słowo jest napisane do kobiet, a wiemy, że w Chrystusie nie ma już mężczyzny ani niewiasty, ale z drugiej strony jednak jestem mężczyzną, jednak moja żona jest kobietą. I tu na ziemi musimy wypełniać tą wolę, która jest w niebie, czyli jeżeli w niebie wolą Bożą i ta wola została tu objawiona w Słowie Bożym, jeżeli Bóg nam pokazuje w swoim słowie, jak On to widzi, to myślę, że warto go posłuchać. I dla mnie, jako dla mężczyzny, Pan Bóg też tutaj w Księdze Rodzaju na samym początku, w wersecie dwa piętnaście czytamy takie słowa. Pan Bóg wziął zatem człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. I teraz widzisz, że moją rolą, moją rolą jest to, żeby uprawiać ten ogród, w którym Pan Bóg mnie postawił. Moją rolą jest to, żeby być ojcem dla moich dzieci, żeby być mężem dla swojej żony, żeby być tym, który zabezpiecza ich los, żeby być tym, który daje im poczucie bezpieczeństwa, żeby być tym, który idzie polować, żeby być tym, który właśnie przynosi drewno. Stąd wypływa wola Boża. Stąd wypływa to troszczenie się, stąd wypływa to postępowanie, to gromadzenie tego drewna, ta roztropność, bo Pan Bóg chce, żebyśmy jako wierzący żyli trzeźwo, czyli mądrze, roztropnie na tej ziemi, żebyśmy podejmowali dobre decyzje. I w Słowie Bożym masz pełną wolę Bożą. Masz pokazane wszystko, w jaki sposób żyć, czy to w kwestiach finansów, czy to w kwestiach wychowania dzieci, czy w kwestiach małżeństwa. We wszystkim, bo On wie, co jest dobre dla nas. On nie dlatego mówi w dzisiejszym słowie, które rozważamy na same, od samego początku, nie gromadź sobie skarbów na ziemi. I we wszystkich swoich przykazaniach, jeżeli On mówi gdzieś nie rób, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów, to On mówi to dla mojego dobra. On mówi to po to, że chce, żebym był szczęśliwy. Jeżeli sobie popatrzysz w swoje życie, jeżeli rzeczywiście nie słuchasz tego przykazania od Boga, nie słuchasz tego, co Bóg mówi przez to słowo do ciebie, nie gromadź sobie skarbów na ziemi. I zaraz po tym Pan Bóg mówi przez swoje słowo, przez swoją wolę, ale gromadź sobie skarby w niebie.
A skarby w niebie gromadzisz sobie, kiedy żyjesz jako sprawiedliwy przez wiarę. Czyli tym podstawowym warunkiem jest, jest przyjęcie zbawienia, jest przyjęcie usprawiedliwienia tak naprawdę tego, co Pan Jezus zrobił na krzyżu. I jeżeli jesteś usprawiedliwiony, jesteś sprawiedliwy, to możesz zacząć żyć przez wiarę. Ale zgodzicie się ze mną, że ktoś może korzystać ze Słowa Bożego i na przykład korzystać z Jego mądrości, korzystać z tego, co Bóg mówi w Księdze Przysłów, w ogóle w całym Słowie Bożym, jako, w jaki sposób, czy w kwestiach tego, żeby być spełnionym jako mężczyzna, żeby być spełnionym jako kobieta, żeby być spełnionym jako ten biznesmen. No i ktoś może korzystać z tej mądrości Słowa Bożego. Nie? Może tak być i wielu, wielu ludzi korzysta z, z mądrości Słowa Bożego, ale na przykład nie przyjęli usprawiedliwienia. No to mamy teraz drugie sito. I to jest bardzo ważne sito, które mi Duch Święty pokazał, czyli to jest nadzieja. Jeżeli ten pierwszy element, pierwszy element, czyli to, że twoje działanie wypływa z wiary w Boga, że twoje działanie wypływa z tego, że szukasz woli Bożej, że szukasz tego, w jaki sposób ty byś, Boże, to chciał przeze mnie zrobić, w jaki sposób chciałbyś zadbać o poczucie bezpieczeństwa moich najbliższych. I to wypływa ze Słowa Bożego. Ale teraz drugi element, który jest bardzo ważny, to jest właśnie ta nadzieja. W kim, robiąc to, pokładasz nadzieję? I tym, który, czy w którym pokładam nadzieję, jest mój Pan Jezus Chrystus. I żebyśmy mogli głębiej zrozumieć tą nadzieję, popatrzmy do listu do Hebrajczyków, do szóstego rozdziału. Dlatego Bóg, pragnąc okazać ponad wszelką miarę dziedzicom obietnicy niezmienność swojego postanowienia, wzmocnił je przysięgą, abyśmy przez dwie rzeczy niezmienne, co do których niemożliwe jest, aby skłamał, mieli trwałą pociechę, my, którzy się uciekamy do uchwycenia zaofiarowanej nadziei. Trzymajmy się jej jako bezpiecznej i silnej kotwicy duszy, która przenika poza zasłonę, gdzie Jezus, przewodnik, wszedł za nas, stawszy się arcykapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. I żebyśmy mogli dobrze zrozumieć tą nadzieję, żebyśmy mogli dobrze zrozumieć to miejsce, w którym jesteśmy, to mam taki obraz. Obraz taternika, obraz człowieka, który wspina się. I tym, który idzie na czele wspinaczki, jest nasz Pan Jezus Chrystus. On pokonuje tą trasę, którą my mamy pokonać w Jego imieniu, idzie przed nami, On przewodzi nam, nam w wierze. I On, wspinając się, szuka rozwiązań, żeby wejść do miejsca przeznaczenia, do tego, do czego powołał go Bóg, żeby wejść na szczyt. I ta wędrówka na szczyt wcale nie jest łatwa. Tam jest wiele niebezpieczeństw, tam e, potrzebne są umiejętności, tam potrzebna jest mądrość. I Pan Jezus Chrystus wspina się na to wzgórze. I kiedy wspina się na to wzgórze, dochodzi do miejsca zwycięstwa. Dochodzi do tego, że umiera i zmartwychwstaje. Jest w uwielbionym ciele na wyżynach niebieskich. Można powiedzieć obrazowo, wyszedł na tą górę. I na drodze, którą On przeszedł, pozostała po nim lina, do której mogę się przyczepić i mogę wejść do miejsca, do którego On wszedł, bo On mi zabezpieczył moją drogę. On zabezpieczył mi moją wspinaczkę. Dzięki niemu, dzięki temu, że On przeszedł tą drogę jako pierwszy i przeszedł za zasłonę, to mogę mieć pewność, że nic mi się nie stanie na tej drodze. Mogę mieć poczucie bezpieczeństwa, bo sam Jezus Chrystus z góry asekuruje mnie. Do tej rzeczywistości, na tą górę, do tego nieba, do tego królestwa mogę wejść sam, ale mogę też zgarnąć moich najbliższych, mogę też zgarnąć wszystkich, którzy są w Zakopanem, mogę też zgarnąć wszystkich, którzy są na Podhalu, mogę zgarnąć tych wszystkich, którzy są w Polsce i, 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 i tak dalej, i tak dalej idąc. Mogę to zrobić, dlatego że znalazłem bezpieczną drogę, dlatego że jestem zakotwiczony w Nim i cała moja nadzieja na to przyszłe życie jest położona w Nim. I ta nadzieja chwały to jest nadzieja, że w przyszłości nie pójdę na sąd, bo już zostałem przywiązany, już zostałem związany liną z moim mistrzem. Już jestem w drodze do właśnie tego uwielbionego nowego ciała. Czyli mamy teraz to drugie sito, nadzieję. Czy swoją nadzieję pokładam w tym życiu? Czy moja nadzieja kończy się na tym życiu? Czy moja nadzieja jest właśnie związana z moim Panem Jezusem Chrystusem? Czy moja nadzieja jest związana z tym, co obiecał mi Bóg w Jezusie Chrystusie, z którym jestem związany? I tu mamy drugie sito. Jeżeli oczekuję, że moja nagroda, że mój skarb za to, co robię, za to, w jaki sposób postępuję w wierze, za dobre dzieła w Chrystusie, jest w niebie, a nie tu na ziemi. Oczywiście tu chwilowo doświadczam, zanim spalę to drzewo, zanim ono się spali, że, że mam pewną nagrodę za moją pracę, za mój wysiłek, można byłoby powiedzieć, ale nie tu pokładam nadzieję, nie w tym pokładam nadzieję. Wszystko, co robię, wypływa z wiary, ale jest związane właśnie z tą nadzieją. Z tą nadzieją, że to wszystko, co dziś robię dla moich najbliższych, głosząc Słowo Boże dla was, dla wspólnoty, w której jestem, to przyniesie tym większą chwałę w tym przyszłym życiu, kiedy będę miał nowe, uwielbione ciało. Jeżeli twoja nadzieja jest w Chrystusie, te wszystkie możliwości, które masz, rodzina, małżeństwo, finanse, wszystko, po prostu absolutnie wszystko, co wypływa z woli Bożej, co wypływa ze Słowa Bożego, co wypływa z twojego życia w sprawiedliwości, to wszystko Powinno być też przyobleczone właśnie w to spojrzenie, w tą nadzieję, że te wszystkie rzeczy, które teraz robię, przynoszą chwałę później. Chwałę później w Królestwie razem z moim Panem Jezusem Chrystusem. I trzeci element, który no, powinien być widoczny, powinien być widoczny, to jest miłość. I właśnie tym trzecim sitem jest ta miłość agape. I Słowo Boże mówi, Bóg jest miłością. Jeżeli moje dzieła i to wszystko, co robię, wypływa z Jego woli, to On jest źródłem tego działania. To Jego miłość jest źródłem tego działania. A to, co ja robię tak naprawdę, to jest moja odpowiedź na Jego miłość. To jest moja odpowiedź na to, w czym On mnie prowadzi przez swoje słowo. Zaczynam po prostu czynić. Zaczynam być zdyscyplinowany. Zaczynam być skuteczny w danej dziedzinie, którą Bóg mi pokazuje. Dlatego, że On jest tym, który daje mi siłę do tego, abym zdobywał bogactwo. On jest tym, który daje mi siłę do tego, abym zdobywał drzewo. On jest tym, który daje mi siłę, żeby miłość Boża rozlewała się właśnie z tego prostego posługiwania na moich najbliższych i na tych, którzy uczestniczą w spotkaniach na przykład grupy domowej, bo to jeszcze, jeszcze szerzej można popatrzeć. Zastanówcie się, jak to jest w waszym życiu. Czy te trzy sita, czy, czy, czy twoje życie i od tych najmniejszych elementów, nie rób wszystkiego od razu, ale my ostatnio na przykład z żoną bardzo gdzieś tam mamy takie prowadzenie, żeby posłuchać, na czym polega rola mężczyzny, na czym polega rola kobiety, na czym polega rola ojca, rola matki, właśnie w woli Bożej. Po co? Po to, żebyśmy w swoim małżeństwie, w swoim rodzicielstwie, w swoim posługiwaniu pełnili wolę Bożą. Patrząc właśnie na tą nadzieję i żeby to wydało owoc miłości. Dobrze. Mam nadzieję, że Duch Święty wam to wszystko też objawił, tak jak mi objawił, bo ja tu sobie mogę gadać, ale jeżeli Pan domu nie zbuduje, jeżeli Pan nie da ci objawienia, to na trudno trudzi się budowniczy i o to Cię, Duchu Święty, proszę, żebyś dał to objawienie. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Cześć!